Settling down, my text go, these scream, you know better than that. I come around when you least expect me. I'm sitting at the bar when your glass is empty. You thinking that the song's coming on and tempt me. I need to be alone.
Witam was bardzo serdecznie z tej strony Damex, a to jest siódmy odcinek z Paint the Town Red. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie tutaj aż 5 łapeczek w górę i pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem. Chciałem was poinformować, że dzisiaj będzie oczywiście Minecraft na moim kanale, przygoda. No serwer normalna taka przygoda, że budujemy domek, takie inne rzeczy. Bez dużego przedłużania zaczynamy, więc zapraszam was do oglądania. Dzisiaj zagram sobie arenę, zgodnie z planem, a więc pierwsza arena. Friends. Na Global Friends. Przyjaciele dajmy, żeby tak nie było na razie. Grajmy normalnie. No, super. Gramy. Muzykę włączymy troszeczkę. Będzie ciężko za głośno, żebyście mnie słyszeli po prostu. Dobra. Oj, za głośno bardzo. No. Czekajcie, przyciszę te słuchawki, bo mam słuchawki akurat i dlatego pewnie. Dobra. Cisz. Wiecie co, ja ostatnio nie grałem w tą grę, więc już tak bardzo nie pamiętam, co tam się robiło. Pamiętam, tylko wiem, że pół się kopało. Sorry, że to cały czas nie ten dźwięk jest za głośny i dlatego. Dobra, teraz powinniście dobrze. Zobaczę. Musiałem tak tą muzykę zobaczyć, kurde. Zostawcie mnie w spokoju, ludzie. Zobaczę. Nie zazdednę. Nie chce mi się umierać. Dawaj to. Zabił nas, dobra. Przepraszam was za tą głupotę, że mnie zabili. Nie powinno wam tak ścinać. Jeżeli słyszycie mój fotel, to bardzo was przepraszam. Dawaj to. Frajerze. Dawaj to. Leżysz, szary by. Teraz gramy już normalnie.
Szkielet bierzemy. A więc jeszcze będzie sekrety jakichś map na moim kanale. Będzie tak, więc jeszcze będzie Tower nieskreślany z mojego kanału. O nie. O kurde, jakiś chyba wziąłem drugi poziom. Nie no, nie wziąłem. Następna runda. Dobra. Dobra. Gramy dalej. Jeżeli słyszycie jakieś odgłosy, to was przepraszam. Możecie pewnie też słyszycie myszkę, jak ja klikam w nią. Mamy teraz pyk. Leży. Jeszcze jeden. Nice. Pewnie słyszycie, jak klawiatura ma, więc dotąd aż przetrwamy, to gramy, a w następnym odcinku kończymy to. Postaramy się przejść wszystkie areny, ale wątpię. Dawaj kij. Ja mówię, patrzył. Bardzo mocny. Butelka. Załatwiony, mamy jednego. Nie. Nie wiemy, co się możemy spodziewać w tych arenach. Kiedyś gram, to już nie pamiętam. Pamiętam tylko do tych czwartych fal, do tych trzecich fal, tylko co było. Nie ma chyba. O, tam jest zielony rurka. Gdzie? Nie wiem, o, gitara. Jeszcze jak gitara akurat to będzie nice.
Jeszcze gdzieś powinna być jakaś broń, ale nie wiem, czy będzie. No i załatwione, znakomicie, nice. Trzecia fala przeszliśmy, nice, wave complete, nice. Katana boss. Jeżeli nie pamiętacie tego, to wam się wyświetli drugi odcinek z Paint the Town Red. Tam zobaczycie, że tam był Katana Boss. Oglądnijcie go, polecam go oglądnąć. Katana Bossa lepiej miejcie to z głowy. Jak już Katana Boss zostanie zdjęty, to już będzie easy. Easy z nimi. Słyszycie mnie bardzo dobrze, bo mikrofon już bez żadnych takich szumów, nie powinniście nic słyszeć. Jeżeli nawet... A jeżeli będziecie chcieli, żebym nagrał szalony wyścig z moim bratem, no to napiszcie. Nie wiem, może dzisiaj się pojawi ten odcinek. Dzisiaj planuję dużo odcinków nagrać. Bardzo dużo z Minecrafta na telefonie. Chciałem i mam nową serię na telefonie, będzie jakaś Cybera, nie wiem jak, nie pamiętam już gry. World on czołgi jakieś gry, też to będę nagrywał. Też to będzie gry na telefonie. Znaczy, żebym widział takie gry, no to nie. Postanowiłem je nagrywać, będę nagrywał. Postaram się je nagrać. Dobra, jeszcze kubeczek, w końcu katana boss. Dostanie też główkę. Leżysz! Błagam tylko, niech dzieci mają tego nie oglądać. Oczywiście będzie to zabronione, żeby dzieci tego nie oglądały, bo to nie jest dla dzieci. Nikt nie może czegoś takiego oglądać, bo to jest tutaj krew, przemoc taka, wiecie, o co chodzi. I teraz kucharze. Nie lubię tej... To jest najgorsza fala, czyli piąta. Tu to mogę zginąć, już od razu mogę skończyć zgłażanie, ale postaram się to przejść. Oczywiście oni mają wszyscy noże. Oni to tam nic nie zrobią. Postaram się, o, już jestem właśnie sam na nich wszystkich. No i trzeba załatwić ich gryfem.
Kurde, plecy. Nie wiem, co zrobię. A, kolce się schował. Kolce zbierzemy. Pierwszy dead. Kolejny sygnał. Pyk, pyk. Jakby się nam udało przejść, nie wiem. No już mało ich zostało. Może uda nam przejść. Idę tam, bo tam jest chyba łopata. Tak, łopata. Żebym na kolce nie wlazł. Brawo. Broń, broń! Dobra, leży. Skąd miał maczetę? I ostatni. Tego jeszcze na pół. Gościu żył. Piąta fala ukończona, jeszcze mamy 5 fal, może nam by się udało, jakby nam się udało, to nice. Ale pewnie nam się nie uda. Bokser, jedyny. To jestem sam na niego? Tak, sam, dobra. No to lecimy go załatwić. Już. Rozwaliliśmy boksera pięściami. Tak właśnie, możecie też tak samo grać w Paint the Town Red. Kolejna arena, kolejna runda. Dobra, teraz widzę, że mamy z klubu, mamy z baru, mamy czarnobrody jest, super. Oni są z baru, czarnobrodego już lepiej. Bo dostałem puchałkę, nie wiem. No, już załatwili, gratulacje, wow. Czarnobrody, Polak jak zapałka. A to ja mam przyjaciół. Ten z łopatą, super. O, sorry za to, my friend. Dobra, ten z maczetą, z gratem iście. Ja myślę, że nawet jak nie zginę, to zaraz skończymy odcinek. No bo nie będę całego nagrywał, bo uwierzcie mi, w 10. rundzie oglądam na YouTubie. Jednym, że 10. fala to wszyscy poszli serwer i ja mam idę na pięści. Nie wiem, czy to prawda, ale chyba tak. To ja pięściami będę bił. Leżysz, psia rybo. I mamy kolejna fala ukończona. To najwyżej wiecie co?
Jeżeli teraz dednę, bo teraz pewnie dednę. No nie wiem. Mają koksa. Jak dednę, no to kończymy odcinek. Gdzieś sobie o, auta policyjna. Ja idę na tego grubasa. Wybuchnąłeś, gościu. I leżysz. No i mnie załatwił. No niestety nie udało nam się wykonać tego challenge'a, a więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu subika z dzwoneczkiem. I co dzisiaj wbijajcie też na mojego Discorda, zostawcie 5 łapeczek w górę i kolejny odcinek z Paint the Town Red, czyli Arena. A więc co, dzięki za oglądanie tego odcinka, więc trzymajcie się i cześć. I dzisiaj jeszcze się pojawi seria na telefonie nowa, dowiecie się, bo ja nie będę wam mówił. Mówiłem chociaż, ale możecie nie wiedzieć. I jeszcze jedna seria będzie, czyli jakaś. Nie wiem jaka, ale na pewno jakaś będzie. I jeszcze Minecraft będzie. A więc dzięki i trzymajcie się i cześć.
I'm out and all the time.